Siema, witajcie, z tej strony Kamil. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chcę coś Wam powiedzieć ważnego, że mam waveboarda. Akurat może widzieliście w tym odcinku triki na hulajce i jeżdżenie na waveboardzie. I po tym cięciu Wam pokażę szybkie cięcie. Dobra, tak on wygląda, ten waveboard. Ta czerwona rurka, jak chcecie to podnosić, to za tą czerwoną rurkę właśnie ten, musicie tam nosić deskę waveboarda. No i jeżeli jesteś zamazany, no to bardzo przepraszam, bo mój telefon nie ma takich dobrych wydajności. Nie no, widać, no spokojnie, trochę, ale trochę zamazane, nie? Dobra. Patrzcie. Za tą rurkę się tak właśnie trzymie, tak się nosi. Jak chcecie wsiąść, tak pierw jedną nogą, tą się odpychacie, no i wsiadacie. I robicie takie slalomy, skręcacie tak normalnie, się przechylacie ciałem, nie? Spoko. Dobra. Dobra, moi drodzy, to na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem i ogólnie kliknijcie ten dzwoneczek na wszystko, żeby wszystkie powiadomienia z mojego kanału przychodziły na Wasze konta i nara, cześć.